Co chwila słyszę ostatnio o ludziach, którzy mówią, że zawiedli się na ludziach Kościoła. Ale tak sobie myślę o Jezusie, że on musiał też czuć zawód, bo on wybrał Dream Team jedenastu i w najważniejszej chwili, czy dwunastu, bo ja właśnie Judasza już przestałem liczyć, o właśnie to jest to, nie?
Dwunastu nawet.
Że wybrał dwunastu, a ja już myślę o ekipie, w której nie ma Judasza, że właśnie w najważniejszym momencie świata, kiedy natura reaguje w taki sposób, że, że jest ciemno i że góry się trzęsą, ziemia się trzęsie, bo umiera Syn Boga, i Jezus patrzy pod krzyżem, tam został jeden. No właśnie jedenastu już nie ma, bo tak Judasz nie żyje, a gdzie jest pozostała dziesiątka? Czyli coś źle wybrał, nie miał oka do ludzi, nie potrafił nawiązywać relacji. Po ludzku w ogóle się nie udało, nie? Bo zbudował no Dream Team po prostu, bo my mówimy, gdybym był w tym składzie apostolskim. No i co, oni byli? I został tylko święty Jan. I miał prawo po ludzku czuć się Jezus zawiedziony? Miał prawo.
No tak, wiesz, jakby no sobie myślisz, yy, <laughs> tak to słyszę, jak to pytasz, wiesz, że jakby tak patrzysz na biskupów na przykład i myślisz, kurczę, no nie, no są tacy jacyś naprawdę wykształceni, wyrobieni i prawda, no to ja tam na pewno się nie nadaję, nie? A z drugiej strony myślisz, że byłbyś lepszy od apostołów, nie? <laughs> Niż te rybaki wszystkie i coś.
Znaczy, bo gdyby w tej próbie ogniowej zostało sześciu, nie? Pół na pół, to można by powiedzieć, że połowa odpadła, ale tam jedenastu nie było pod krzyżem. I został tylko święty Jan. I co więcej, Piotr dzień wcześniej usłyszał, słuchaj Piotrze, że wiesz, miałem taką wizję, że widziałem demona, który powiedział, że chce was przesiać jak pszenicę, a ja proszę cię po prostu, jak się nawrócisz, no, umacnij, nawracaj, umacnij swoich braci. Gdyby on to usłyszał, nie wiem, rok wcześniej, miesiąc wcześniej, to dzień wcześniej Piotr słyszy takie słowa, proszę cię, nie, Tomasz, wali się wasz klasztor, ja cię, pro, Tomasz, proszę, dbaj o braci, bo demon chce po prostu was rozwalić, nie? I mija kilkanaście godzin i ojciec Tomasz Nowak, nie wiem gdzie jest, ale na pewno nie w momencie, nie patrzy w oczy Syna Bożego, który umiera, nie? To to jest, znaczy, no.
Wiesz, to to jest jakby mocne, nie? Że jakby to, no, no trudno bardzo to wierzyć, no bo się może ta, nie wiem, cała konstrukcja taka kościelna, jaką my znamy, w którą, nie wiem, wrastamy, bo się w tym rodzimy i tak dalej, i tak dalej, no nie do końca nam pozwala no zobaczyć, że my się tak słabo nadajemy, że w sumie nikt się nie nadaje.
Mhm. No. Mm.
<laughs> I, i tym samym dopiero jakoś dojrzewasz, nie? I jakby dziękujesz za łaskę po łasce, że w ogóle cokolwiek trybisz z tego, co ten Jezus robi.
No to, co na przykład było mocno, nie wiem, wśród mnichów, nie? Którzy wychodzili na pustynię, nie?
Mhm.
Że jestem grzesznikiem, nic nie wiem, nic nie umiem i tym samym mogę się uczyć, mogę być uczniem, nie? A my, nam się wydaje, że już wszystko umiemy i wszystko wiemy i tak dalej, a może nawet nie, nie powiemy, bo to jesteśmy tacy właśnie grzeczni w białych rękawiczkach, czyli że no nie tak, że wszystko, no raczej nic nie wiem, coś tam, ale zasadniczo jestem taki mądry, że jestem mądrzejszy od Boga i od wszystkich tam wokół, nie? To jest to, co też u Dominikanów jest, nie? U nas się mówi, że to jest zakon sapiencjalny czy rozumowy, nie?
Mhm.
I jeden <laughs> z braci powiedział właśnie anegdotycznie, na czym polega sapiencjalność, czyli taka rozumność Dominikanów, że jeden uważa drugiego za głupszego od siebie, nie? <laughs> Więc nie?
Teoretycznie brzmi fajnie, nie? No.
Ale zasadniczo jest tak, nie? Że ty myślisz sobie, nie, no ja jestem taki jednak e, głupi, nie, nie? A z drugiej strony, ale niech mi ktoś coś powie, nie? <laughs> A szczególnie jak ci powie Bóg, nie?
No ale jest druga reakcja, niestety bardzo często z nie, się z nią spotykam, bo jako dziennikarz jeżdżę po Polsce, że rozmawiam z kapłanami i wielu właśnie ma taką pozycję, nic nie widzę, nic nie wiem, nic nie słyszę, to znaczy mówią cały czas tą mantrę, to jest atak na Kościół, to jest atak na Kościół, to jest atak na Kościół. Filmy Sekielskiego, atak na Kościół, nie? Nadużycia, które wychodzą na jaw, atak na Kościół i to śpiewają tą mantrę, dlaczego tak jest?
Ale wiesz, jak pytasz sobie, a Jezus, atak na Kościół. No, no nikt tak nie powie przecież.
Hmm.
Nie?
Ja wiem tylko, że mam wrażenie, że nie chcą dopuścić do siebie e, prawdy. Ja naprawdę jestem jak najdalszy od tego, żeby, żeby punktować, nie? I wypisywać teraz grzechy Kościoła publicznie. Natomiast jeśli wychodzi już jakiś skandal i cały czas słyszę, że to jest atak na Kościół, nie? I widzę ludzi, którzy po prostu od razu zmieniają temat, to to mnie najbardziej boli.
No bo to wiesz, to jest taka bezradność też. Znaczy ja nie chcę tutaj gadać, wiesz, jakoś usprawiedliwiająco, ja nie wiem, co się czyje, kryje w czyichś głowach.
Mhm.
Natomiast yy, no, ja widzę ten, ten swój proces, że ja niby tak nawet bym uznał, prawda, że jestem grzesznikiem, że jestem głupi, że, że nie wiem, żebym się uczył, że chcę być uczniem i tak dalej, nie?
Mhm. Mhm.
A cały czas no widzę, że i tak nie pojmuję tego, co on robi, co on mówi, nie? Że jakby ten moment, tak jak patrzę na apostołów, od czego zaczęliśmy, nie? Że to oni nic nie pojmowali, nie?
Mhm.
Jezus się wkurzał, mówi, jeszcze tego nie rozumiecie, jeszcze nie pojmujecie, mam wam mówić coś tam, nie?
I to pół biedy. Jest napisane dwukrotnie, nie wierzyli w zmartwychwstanie.
Tak.
Przychodzą kobiety, mówią, jest pusty grób i nie, nie, po prostu nikt nie, im nie wierzy, nie? Dream Team, nie? Ci, na których Jezus buduje Kościół, nie wierzą kobietom, uznali to za babskie gadanie, nie?
No więc właśnie, nie?
Jaki pusty grób.
A jednocześnie, wiesz, no to jest takie, że się nadajesz, nie? To...
No.
<laughs> Ostatnio Jan Kamele słuchałem, jak kiedyś tam opowiadał, że yy, <laughs> zabrał tę, tą swoją fundację, gdzie tam są ludzie bez nóg, bez rąk, bez oczu, w Bieszczady i weszli, bo to była niedziela, do kościółka jakiegoś w Bieszczadach, no i akurat proboszcz czytał Ewangelię właśnie, że jeżeli jest grzech powodem, yy, znaczy oko powodem grzechu, to wyłupie, jeżeli ręka odetnij, noga odetnij i tak podno, podnoszę, podnosi oczy, a tam wiesz, wszyscy bez nóg, bez rąk, bez oczu, nie?
Mhm. To hardcore, to miał ilustrację w Biblia Pauperum. Hmm.
<laughs> I wtedy Janek powiedział właśnie coś takiego, co bardzo mi dało dużo do myślenia, nie? Jestem wystarczająco sprawny.
Nie?
Mhm.
I to jest tak, że nie mam ręki, nie mam nogi, jestem wystarczająco sprawny, nie? Jestem apostołem, jestem niewierzący, nie rozumiem, o co chodzi Jezusowi i tak dalej, i tak dalej. A z drugiej strony jestem wystarczająco sprawny, nie sam z siebie, nie?
Mhm. Mhm.
Ale wystarczająco, bo mnie wybrał, nie? Znaczy, bo to ten moment taki, nie? Że nie przyjmuję swojego wybrania, ale tak jak on to, nie? Nie wiem, jeszcze mi brat że to wchodzi, wiesz, bo to, jeszcze to dopowiem może, bo to bardzo mnie to poruszyło, nie?
Czyli to, że tak to... Mhm. Mhm.
Jak on, jego pytał ktoś, jakie jest najważniejsze pytanie w Biblii, on mówi, czy kochasz mnie?
Mhm.
Nie? I on mówi, tylko że za tym pytaniem, czy kochasz mnie, Jezusa, stoi wyznanie, ja kocham cię.
Mhm.
Tylko że nie, że kocham cię, prawda, moje wyobrażanie o tobie.
Znaczy to Piotr powiedział po doświadczeniu zdrady, także to...
Nie? I on mówi wtedy tak, Jezus nie mówi, ja kocham moje wyobrażenie o tobie, tylko ja kocham ciebie, nie?
No. Mhm.
A natomiast Piotr, jak mówi, to kocham twoje, moje wyobrażenie o tobie, Jezu, nie? Bo tak jak przychodzi czy Andrzej, czy Jan, czy Piotr, no to najpierw ma wyobrażenie, znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy nawet jak ma rację, to ich wyobrażenie o tym, co znaczy, że Jezus jest Mesjaszem i tak naprawdę o co mu chodzi, to jest tylko ich wyobrażenie, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
Zaraz w drugim zdaniu już słyszy skarcenie Piotr, nie? I tak samo my jesteśmy, ja to nazywam duchowością drzwi obrotowych, jeszcze nie wchodzisz, już wychodzisz, nie?
Mhm.
<laughs> Że tu mówisz tak, ty jesteś Jezus, ale już myślisz o nim nie taki jak trzeba, nie? Bo już masz swój pomysł.
To dla mnie genialne zdanie, wierzę i następne od razu zaradź mojemu niedowiarstwu.
<laughs> Tak.
Na jednym oddechu wierzę, ale zaradź mojemu niedowiarstwu. To to jest to drzwi obrotowe, nie?
Albo właśnie to najczęściej, nie? Wierzę, ale. I już chodzisz, nie?
Ale no.
<laughs>
Co ojciec czuje, słysząc albo czytając, że co chwila ktoś dokonuje aktu apostazji, że mówi, że nie chce mieć z tym kościołem nic do czynienia, że moja noga tam więcej nie postanie. Niektórzy, na niektórych portalach czytam takie teksty, że no odpadają tylko ci tacy letni. Oni i tak tak naprawdę nigdy nie byli w kościele, to takie może nawet dobrze, bo zostaniemy my, reszta Izraela, nie? Jedyni sprawiedliwi, niepokalani, a ten cały ci ludzie, którzy tacy byli tacy niepewni, nie można było za nich pięciu groszy dać, to może nawet dobrze, że odpadają. Znaczy to jest takie, że często powiem szczerze, też na takim myśleniu łapałem, to nie będę udawał, dopóki Pan Bóg nie zweryfikował tego, że jestem pierwszą osobą, którą powinien Jezus wyrzucić z tej wspólnoty. Naprawdę. I kiedy miałem takie doświadczenie, to w ogóle, no, co ojciec czuje, czy, czytając o tym, że, że ludzie mówią koniec. Bo apostazja to jest chyba jednak bardzo mocna decyzja.
Wiesz co, jak ja pytasz mnie, co czuję, to czuję bezradność. Nie?
Mhm.
Znaczy ja pamiętam to, jak kiedyś tam odwiedziłem kurię łódzką, <laughs> bo mam tam znajomą siostrę i ona mówi codziennie dziesięć osób przychodzi dokonywać aktu apostazji, nie?
Mhm. Mhm. A kiedy to było?
No teraz jakoś miesiąc temu, nie?
Aha, no bo teraz właśnie ta laicyzacja, która była pełzająca, to nabrała galopu.
I teraz wiesz,
No.
nie? I tak, i myślisz sobie tak, bo to jest, złapałem się na tym, bo dlatego to mówię, nie?
Tak.
Że to jest bezradność, bo tak myślisz sobie, kurczę, w moim przekonaniu, czy w moim poczuciu, nie, akurat mój biskup, <laughs> Grzegorz,
Mhm.
No, że on jest ostatni, do którego można by przychodzić i mówić, chcę apostazji, nie? Że jednak to jest taki człowiek, nie?
Ludzie, ludzie tego nie wiedzą, nie znają.
Tak.
To, to teraz wyszło parę dni temu, kiedy były te protesty w Łodzi, ludzie mówią, idziemy protestować pod łódzką kurię i ten dziennikarz mówi, ale czy wiecie, kto tam siedzi?
Tak.
I się okazało, że nie wiedzieli, nie? To znaczy Kościół jako, jako wielki Babilon, ale nieważne, czy tam jest biskup Kowalski, Nowak czy Ryś, nie? To było przerażające, nie?
I to jest takie, nie? Dlatego jakby ta bezradność, nie, żebyś nie wiem, co robił, tak naprawdę nawet nie chodzi o ciebie i o to, co ty robisz, tylko jakby jesteś postrzegany przez jakąś ogólną etykietkę, nie?
Mhm. Mhm. A co teologia mówi o apostazji? Czym jest ten gest? Czym jest ta, ta decyzja? Ci ludzie zamykają sobie niebo?
Wiesz, no to jest, no w tym sensie, wiesz, że, że odchodzą z kościoła, nie? Zamykają te drzwi, nie?
Mhm.
Zamykają tę drogę, nie? Natomiast co tak naprawdę za tym stoi?
Mhm. Mhm.
Ja nie umiem o tym nie myśleć, to znaczy dla mnie nic nie jest czarno-białe, chociaż jestem dominikaninem.
Mhm.
Nie?
Mhm. To black, black and white, jak kombi.
<laughs> Tak.
<laughs>
Nie? Że, że, że zawsze jest pytanie, co tam za tym stoi, nie?
Mhm.
I to jest zawsze jakiś zlepek różnych rzeczy, nie?
Mhm.
Tak samo w drugą stronę, nie? Bo też jest dla mnie takim istotnym tematem, dlaczego ktoś nie tylko opuszcza kościół, ale na przykład zakon, nie? Zgromadzenie, nie?
Mhm.
I, ale też tak samo ważnym pytaniem, dlaczego wybiera i przychodzi, nie? I, bo my często jesteśmy też jednostronni, tak o, jak opuszcza, no to diabeł, nie? Ale jak przychodzi, to Bóg.
No, dopiero jak się porozmawia z tymi ludźmi.
I myślisz sobie, ale zaraz, on ma motywację taką, taką, ową i nikt nie ma czystej, albo takiej właśnie, że super na tak, albo super na nie.
No.
Tylko jest to pomieszane, jakaś taka motywacja szlachetna z jakąś taką prymitywną i nie ma, nie ma możliwej.
Tylko to trzeba pogadać.
Tak.
Bo jeśli człowiek to przeczyta tylko o takich rzeczach, to ma od razu gotowe odpowiedzi, nie? Jak wujek dobra rada, wie dlaczego. Ja rozmawiałem ostatnio z dziewczyną, która powiedziała, że rezygnuje po wielu latach z zakonu, ale gdy mi powiedziała czemu i poznałem jej historię, no to jedyna rzecz, którą mogłem zrobić, to płakać nią.
No właśnie. Tak.
To znaczy, bo zobaczyłem, jaka jest rozdarta, że to nie jest taki z uśmiechem, koniec, nie? Koniec. Tylko widziałem, że to jest e, psychoterapia, cierpienie, płacz w nocy, że to po prostu są decyzja, której na pewno będzie żałowała do końca życia, bo to jest coś takiego, że no kilkanaście lat, nawet jeśli ktoś uzna, nie, że teraz ten, to to jest kilkanaście lat, które, których zainwestowała w coś, no, to nie umrze.
Wiesz, ja widzę bardzo dużo bezradności takiej, nie? Jakby to, że nagle się okazuje, że ludzie nabierają świadomości, na przykład będąc w zgromadzeniu, e, dopiero w trakcie, bo to jest w ogóle pierwszy świat, gdzie w ogóle jest namysł, bo wcześniej byli w takim kołowrotku, czy w takiej sytuacji rodzinnej, czy innej, że to w ogóle Nie było miejsca na to, żeby zreflektować, nie?
Tak. Mhm. Tak, tak.
Albo na przykład, no też takie, wiesz, mocne doświadczenie, to jakoś ten temat ojcostwa też jest mi bliski, że wiesz, że znam na przykład jakąś siostrę, która nie może podjąć uczciwej decyzji od kilkunastu lat, nie?
Mhm. Bo jest machina, tak? Tak jest, czuje się stłamszona.
Nawet nie, wiesz, jakby nie ma mocy w sobie, nie ma mocy w sobie, żeby podjąć decyzję, bo tak, tak miała w rodzinie i tak dalej, i tak dalej.
Nie potrafi inaczej żyć już, tak? Aha.
I nagle, wiesz, odzywa się jej ojciec alkoholik po dwudziestu latach, nie? Bo nie miał z nią nic do czynienia i y, mówi tylko jedno zdanie, nie?
Mhm.
Córeczko, przepraszam. Nie? I to jedno zdanie powoduje, że ona nabiera siły do decyzji, bo widzi, oszukuje siebie, oszukuje innych i na przykład dopiero po tych nastu latach jest w stanie podjąć taką decyzję, nie?
Mhm.
Ale tak samo może podjąć decyzję o tym, że odchodzi, jak i o tym, że zostaje.
Mhm.
Tyle, że to świadczy, nie, znaczy nie chodzi o decyzję, tylko o tym, co się w niej działo wcześniej, czyli wcześniej, nawet jak była, czy nie była, to tak naprawdę no była zablokowana przez takie doświadczenie, jakie miała wcześniej i nagle jedno krótkie, mocne doświadczenie, jedno zdanie ojca uzdalnia ją do wolności, nie?
Mhm. Mhm.
Że może zdecydować w jedną czy w drugą stronę, ale jest w ogóle w innym miejscu dzięki temu. Nie? I nie chodzi o to, czy jest siostrą, czy nie jest, prawda?
Mhm.
Jak to zmierzyć? Co znaczy, tak jak mówisz, apostazja? Czy to jest odejście, nie odejście? Z jakiego powodu? Co za tym stało, nie?
A wy o siebie się nie boicie? Macie z ojcem Szostakiem taką siłę rażenia, jak, jak patrzyłem na te wszystkie wyniki oglądalności, popularności, że no jeśli odejdziecie, to wiele osób, myślę, do kościoła więcej nie zajrzy. To jest, łatwo się z taką świadomością zasypia. Czy bo bardzo oczyszczające jest to, kiedy człowiek wie, że nie ma takiego wpływu na ludzi. Gorzej właśnie a propos tych napisanych książek, to co mówiłem, nie? Napisałem tyle książek, mówiłem i nagle nie ma mnie w kościele. Znaczy jednym gestem przekreślam wszystko. Ta, ten ksiądz, o którym mówiłem, ten zakonnik, przyjeżdżał do nas i mówił wielogodzinne konferencje o posłuszeństwie. I nagle się okazało, że on mówi, no tak, ale papieżowi Franciszkowi nie muszę być posłuszny. Nie wiem skąd akurat takie rzeczy wie, no ale no ja wtedy nie chcę czytać jego książek. I kasuję rekolekcję o posłuszeństwie, dlatego że widzę, że, że mówi zupełnie coś innego, żyje inaczej, nie? Nie boicie się tego, że nie macie takiego ciężaru odpowiedzialności? Że ludzie na was patrzą?
Wiesz co, jakby powoli dochodzi taka, bo tak naprawdę powiem tak uczciwie, nie?
Mhm. Mhm.
Że y, najchętniej bym nie miał takiej świadomości, nie?
No właśnie.
Że wypieram tą świadomość, że nie wiem, dla kogoś jestem jakimś punktem odniesienia, bo mnie to jakoś straszy.
Mm.
<laughs> A jednocześnie, mówię, to by było nieuczciwe nie mieć takiej świadomości.
Mhm.
Jednocześnie jakby, no, uznaję to, tak, jestem kruchy, jestem siebie niepewny, coś tam, a jednocześnie chcę być dalej, chcę być, nie wiem, punktem odniesienia, oparciem, nie ze względu na siebie samego, nie, tylko na tego, który mnie tym uczynił, nie? Dla mnie bardzo mocne było jedno takie doświadczenie, że się podzielę, bo mnie bardzo wkurzało, jak mówimy o Szostaku, nie?
Mhm.
<laughs> Że kiedyś miałem takie doświadczenie tu w Krakowie, że mieliśmy rekolekcje przed Światowymi Dniami Młodzieży i mieszkaliśmy w klasztorze, jak przechodziliśmy, idzie się, bo tam te rekolekcje zaczynały się w kościele mariackim, przechodziło się z klasztoru trzy minuty, a szliśmy piętnaście, nie?
Trzy minuty.
Bo wszyscy, błogosławieństwo, selfie, coś tam tego, podpisanie, coś, różne tam rzeczy, nie? Ja byłem, szlag mnie trafiał, mówiąc szczerze, nie chcę tak żyć, nie?
Mhm.
A potem za cztery dni ja tak szedłem, tylko w drugą stronę, do relikwii Piotra Jerzego Frassatiego, naszego patrona łódzkiego <laughs> klasztoru.
Mhm.
I też tyle mi zajęło, nie? Bo już mnie rozpoznali ludzie, już chcieli też błogosławieństwa i foto i coś tam. I pamiętam, jak klęknąłem przed tą trumną, no, i, i wiesz, i klęknąłem przed tą trumną i mówię z płaczem i mówię, Jezu, nie chcę tak żyć.
Że to ojciec tą samą bronią, no. No. Mhm.
Nie? I słyszę w sercu takie pytanie, a chcesz być taki jak ja?
No wiem, a on nie potrafił nawet zjeść posiłku.
A ja mówię, tak. A on mówi tak, to ja tak miałem, nie?
No.
<laughs>
To właśnie mnie najbardziej dotyka, że on nie miał czasu, żeby się posilić, bo zawsze mamy taką mistyczną wizję w głowie, że była cisza, spokój, przychodził Jezus, a to były takie tłumy, nie? Kiedy Józef Flawiusz mówi, że na święto Paschy do jerozolimskiej świątyni przychodziło nawet półtora miliona ludzi. I ten Jezus w tym tłumie, po prostu wszyscy y, przynoszą chorych, nie? Cały wydział onkologii przychodzi, nie? Przeczołgani przez chemię. I teraz kogo uzdrowić, kogo nie uzdrowić. Cały czas takie ten straszne.